Witam was wszystkich serdecznie, gramy w Call of Duty WWII. Lecimy z misją Wzgórze 493.
Wciąż czekamy na Pearsona. Nie wiadomo, co wywinie, miewał w przeszłości spore wpadki. Gdybyś tu był, Paul, dałbyś mu popalić. Oby tylko Zussman i Aiello wytrwali, zanim uderzymy na działa.
Dog One Outrider, tu Dog 1-6. Słyszysz mnie? Odbiór! Do wszystkich, tu Dagwood White Dog 1-6. Zarządzam test łączności. Słyszycie mnie? Odbiór!
Bez urazy, ser, ale może trzeba iść do punktu zbornego.
Jeszcze nie. Pearson tu przyjdzie.
Ser! Jak to było? Pearson rozkazał walczyć, choć nie mieli szans?
Kiedyś, Daniels, poprowadzisz pluton, a zobaczysz, że masz dwie opcje. Tę złą i tę gorszą. Ale wytrwasz dzięki nim. Dzięki swoim ludziom.
Nie jak Pearson.
Sierżant Pearson, nie chcesz być na jego miejscu.
Poruczniku! Właśnie zameldowali się z Baker. Będzie atak na 493. Pearson tam jest. Co? Wziął naszych ludzi i drugi pluton. Do broni! Biegniemy szybko!
No i Pearson, no tak jak powiedzieli, no. Pearson nie przyjdzie i tyle.
Trzymać tempo! Idziemy, idziemy!
Pearson wciąż może być pod wzgórzem!
Wydaje mi się, że na to już za późno!
Trzymajcie tempo, cholera!
Też mi się wydaje.
To chyba nasi chłopcy!
Taniec!
W porządku?
Ta, wszystko gra.
Gdzie jest reszta?
O kurde.
Pearson ich wziął do ataku na działa. Błagaliśmy o posiłki.
Uparty skurwiel.
Wrócimy po ciebie!
Szybko! Potrzebują nas!
Karabin. O. No, lecimy, lecimy.
Ostrzał artyleryjski! Na ziemię!
Nie zatrzymywać się!
Nie ma innej drogi! Musimy wejść na to wzgórze!
O Boże, czemu ten karabinek?
Idziemy powoli! Głowy nisko!
Co?
Rzucam granat!
Robimy tak. A ty co?
Wyrzucam granat!
Jeszcze jeden. I teraz.
Rzucam granat!
To jest najlepszy plan.
Ruchy, ruchy, ruchy!
Ser, amunicja!
Dziękuję.
Dajmy na 12!
Ognia! Daniel, zdejmij je!
Szybko!
Jeden po drugim!
Leci granat!
Dobra, bo rzeczywiście może nie zauważał tych granatów, gdy...
Zatrzymać, chłopcy! Tam więcej granatów i dymnych! TKM-y rozwalą nas na strzępy!
Powiedz, jak będziesz gotowy.
Przekonałeś mnie?
Pomoże! Na górę! Proszę, pomóżcie mi! Pomocy!
KM załatwiony!
Strzelajcie w te cholerne KM-y!
Zostały dwa! Prawa strona! Dociskają naszych chłopaków!
Naprzód!
Dobra.
Pomocy!
Kolejny KM! Zlikwidować go!
Chodź, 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 chodź.
Trzymaj się tam, brachu!
Głowę nisko! Weź mnie pod osłonę!
No już.
Trzymaj się tam, brachu!
Mam amunicję, Daniel!
Już dobrze! Dzięki!
I robimy to pod przedtem. Smoki i granaty.
Rzucam granat! Granat!
Załatwcie tych strzelców!
Przydałaby się amunicja, ser!
Apteczka tu leży.
Masz, Daniels!
To jest chyba najlepsza strategia.
Padnij!
To nie był dobry pomysł, widzowie, żeby iść do przodu.
Prawa strona! Dociskają naszych chłopaków!
Dasz sobie radę!
No bierz go!
Koniec amunicji!
Zabierz mnie stąd!
Już!
Trzymaj się tam, brachu!
Łap amunicję, Daniel!
Rzucam granat dymny! Granat!
Głowę nisko! Kolejny KM! Zlikwidować go!
Musimy się dostać do naszego oddziału!
Tam była apteczka.
Idziemy!
Potrzebuję amunicji, poruczniku!
Uwaga! Daniels!
Daniels, ruchy!
Ej, dobra, to nawet może być dobra broń.
Daniels!
Podaj, szybko!
Granaty i dymne! Masz, Daniels!
Ona
Wszystkie załatwione!
KM zdjęte! Naprzód! Musimy się zrównać z Pearsonem!
nie ma aż takiego odrzutu. Lecimy z tą bronią.
Daniels, udało ci się!
Dobrze cię widzieć, stary!
No Zussman.
Pearson! Coś ty za do cholery myślał?
Trzymam się celu misji! Musimy dopilnować, żeby nasz inżynier oczyścił bunkier!
To jeszcze nie koniec!
Daniels, weź Parkera tak blisko bunkra, żeby mógł podłożyć ładunek!
Tak, sierżancie!
Daj znać, jak będziesz gotowy, Daniels!
Głowa nisko i naprzód!
Musicie uciszyć ten KM.
Ruchy! Jazda! Jazda! Ogień zaporowy!
Biegnij.
Jest czysto!
Lecę!
Żartowałem.
Ruchy, ruchy!
Bunkier oberwał! Daniels, podnieś ładunek i dokończ robotę!
Dobra, osłaniaj mnie!
Szkopska piechota po lewej!
Biegnę po ładunek! Zrozumiano?
Położymy ogień na bunkier!
Jak odjeb...
Daniel, zabezpiecz ładunek!
Co ja odwaliłem?
No dobra, uda się! Potrzebuję ognia zaporowego! Ładunek podłożony, odsuńcie się!
O!
Bunkier czysty! Wchodzić!
Dobra, wchodzimy.
Ilu mamy zabitych?
Turner się wkurzył.
Wykonaliśmy naszą misję.
Mów ilu!
Mamy rozkazy, żeby zająć wzgórze.
Mogłeś na nas poczekać!
Nie było czasu.
A co z ludźmi?
Mieliśmy rozkazy!
Pierdolę takie rozkazy!
O kurde.
Myślisz, że tego chciałem? Jesteśmy tylko trybikami, Joseph! Jak zaczniemy robić po swojemu, wszystko się zesra. Zapomniałeś już o tym?
To są ludzie! Nasi ludzie! Zapomniałeś już o tym?
150 nadal ostrzeliwują naszą pozycję.
Idziemy dalej. Zniszczymy je. Daniels, przed nami artyleria. Otwórz te drzwi!
Tak Turner, znaczy Pearson na nas cały czas tak się na nas patrzy, jakby chciał nas ubić.
Wrogowie w okopach!
Dlaczego on...
Rzucam granat!
No ja widzę coś ciekawszego.
Wróg leży!
Daniels, potraktuj to działo termitem!
A, idę. No i wsadzamy termit, no.
Uwaga, walnie!
No i walnęło, no. Łe, ty, boli cię coś?
Z przodu są kolejne działa! Ruchy!
Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Hop się pali. Kurde, ma wywalone, że on się pali, no.
Tak jest! Ostatnia 150!
Dookoła szkopy!
Musimy oczyścić ten obszar, zanim zabierzemy się za 150.
Dobra.
Granat dymny!
Robimy taką samą strategię i walimy parę nade'ów.
Granat!
Wolicie coś?
Wykończyć ich!
Wróg leży! Zniszczyć ostatnie działa!
Tak jest. No i wysadzamy, no. Tylko żeby nam ręki nie urwało zaraz.
Ładunek podłożony!
O kurde!
Musimy go rozwalić!
Zostało nam trochę termitu!
Musi wystarczyć! Pearson i ja ściągniemy na siebie ogień! Daniels, ty podłożysz mu termit na tyłku!
Bo mi tutaj Niemcy wchodzą!
Przydałaby się amunicja, ser!
Ja już chodzę tylko z tym karabinkiem.
Ser, amunicja!
Masz, Daniels!
Rzucaj!
A gdzie od granatu? O, został sobie na początku, obstrał zbroję. Idę po niego.
Podaj, szybko!
Nie możemy się wycofać! Musimy... Masz, proszę!
Widzę wroga!
Sierżancie, wskaż wrogów!
Teraz trzeba w końcu pójść podłożyć ładunki do tego czołgu. Noż.
Daniels, podłóż ładunek na tyle czołgu!
Biegnę! Czekaj, jeszcze się tylko podleczę. Trzymaj prezent.
Poszedł termit!
Czołg nadal sprawny!
Posiłki wroga!
Kryć się!
Rzucam dym! Rzucam granat!
No nie miałem co zrobić, no. Trochę. No, wy se jaja robicie.
Zostało nam trochę termitu!
Nie wystarczy! Musi wystarczyć! Pearson i ja ściągniemy na siebie ogień! Daniels, ty podłożysz mu termit na tyłku! Do roboty! Niczego ci nie trzeba!
Przydałaby się amunicja, ser! Rzucam granat!
O, debil podjechał. Czy ja dostałem? I spadłem z czołgu.
Potrzebuję amunicji, ser!
Granaty i dymne, Daniels!
O to mi chodziło, o to mi chodziło.
Przydałyby mi się!
Nie możemy się wycofać, musimy walczyć!
Potrzebuję amunicji, poruczniku!
Nie. Chciałem tylko apteczkę.
Masz wystarczająco dużo!
Dodzia, dodzia.
Poszedł termit! Rzucam dym!
Ja zabiłem swojego.
Ser, amunicja!
Wystarczy ci to, co masz!
Sierżancie, wskaż wrogów!
Ja jestem w dupie.
Rzucam dymny! Rzucam granat! Leci granat!
Dobra, dwie apteczki.
A teraz... No jak oni do mnie strzel... Zajebiście mnie osłaniacie, panowie.
Daniel, amunicja! Daniel, ruchy!
No i tak czy siak muszę... No jakie ruchy, jak... Wy mi nie chcecie pomóc, tylko ja... Ja sam muszę... Skoczę kurwa z mostu. Przepraszam za przekleństwo. Ale się po prostu nie dało skomentować tego, co moi odwalają. Mówią, a będziemy osłaniać, będziemy osłaniać. Sracia nie osłaniać. A to co?
Wszystko w porządku?
Już dobrze, dzięki!
Wskaż wrogów! Rzucam dym!
Tu czego? Aha, Pearson się z nim przytula.
Rzucam granat! Leci granat! Rzucam granat!
No. Wy mnie może zaczniecie osłaniać? Może mnie zaczniecie osłaniać? No chłopy mówią tak, będziemy cię osłaniać, podłóż termit, kuźwa.
Żołnierze wroga!
Wszystko w porządku?
Już dobrze, dzięki!
Ja sobie sam nie oczyszczę drogi, to nikt mi kurde nie pomoże. A ty mi oznaczyć...
Wskaż wrogów!
Nawet nie użyłem apteczki? Tylko klikałem, żeby mi... Ty wypierdzielaj, bo mnie denerwujesz. No.
Nie, to na tą sytuację się nie przyda. Bez lunety.
Rzucam dym! Wyrzucam granat!
Teraz. Dobra. O kurde, aż nam błysnęło po oczach.
To Perez!
Jest. O.
Dostał!
Perez żyje? Chyba żyje.
Wszystko gra. Pomogę ci, synu.
<gasps> Nie!
Poruczniku!
Verfluchten Schweine.
Nie!
Arschlöcher. Sie werden uns nie schlagen.
To?
Was machen sie denn hier auf unserem Kontinent?
Zaraz ci pokażemy, śmieciu!
Turner!
Nie.
Posiłki wroga! Wycofać się!
Nie, nie, nie dam rady. Zostaw mnie! Wytrzymaj!
Nie, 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 nie. Tylko nie Turner.
Jazda!
Nie uda nam się!
Co mnie obchodził, musi się nam udać. Turnera nie zostawimy.
Turner!
Nie.
Poruczniku! Bierz ludzi i spieprzajcie stąd!
Razem się stąd wynosimy.
Musicie! Wycofaj się! A!
Nie! Nie zostawimy cię tu.
Posadźcie mnie, ja ich zatrzymam! Musicie już iść! Już!
To był zaszczyt.
Żadna ofiara zbyt wielka. Idź.
Nie.
Ruchy! Ruchy!
Wycofujemy się!
Ruchy! Biegniemy!
Nie.
Nie! Biegniemy!
Nie. Kurde. To są jaja wielkie. To wina Pearsona. Wszystko to jest wina Pearsona. Gdyby poczekał.
Myślałem, że chciałby pan to mieć.
Źle myślałeś. Widzisz, jesteśmy w całkiem nowej rzeczywistości. W moim świecie. I nawet nie łudź się, że zacznę się wahać lub z jakiegokolwiek powodu porzucę swoje obowiązki. Dlatego będziesz moim zastępcą. Będziesz wspierał każdą moją decyzję. Postaraj się, żeby cała reszta wzięła z ciebie przykład. W przeciwnym razie uznam to za niesubordynację. A teraz zejdź mi z oczu.
Kurde.
Turner osłaniał nasz odwrót i przypłacił to życiem. Ciężko to pisać i z tym żyć. Upewnił się, że żyjemy, by osłaniać konwój, więc nie zginął na marne. Tak przynajmniej sobie powtarzam.
Dobra widzowie, to by było na tyle tego odcinka. Dziękuję za obejrzenie. Jak wam się podoba, to zostawcie suba, łapkę w górę. No i takim smutnym akcentem dzisiaj kończymy, bo Turner zginął. Turner, Turner? Nie wiem, czy dobrze wymawiam jego imię nawet.